Siemanko, siemanko, witajcie, słuchajcie, ja wybieram się w podróż na spotkanie z pewnym gościem, z którym pyknę treninga na parkingu. Za chwilę zobaczycie kawałek z tego, co tam się działo, a już niebawem na moim kanale cały filmik, także obserwujcie mnie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.
Kurczę, kto tu się ustawił? Kto tu się ustawił? No. Cholera, kto mi tu zostawił tą drogę? No patrzcie.
Dobra, panowie i panie, zobaczcie, jaką mamy piękną siłownię, odśnieżoną nawet, kuźwa, pa. Kolega odśnieżył, odśnieżyłeś, no nie?
Nie było innego wyjścia.
<laughs> Wziął łopatę, szybko odśnieżył, mówi, dobra Adrian, mamy siłownię, no. Siemaneczko ogólnie, byku, siemaneczko.
Siemaneczko, witam.
Oficjalne przywitanie do kamerki, siemaneczko.
Cześć byku.
To co, rozkładamy siłownię i lecimy z tematem, no nie?
Dokładnie.
Dobra, to rozkładamy. Dobrze. Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj.
Nie ma ściemy. U Adiego nie ma lipy.
Dobra, Seba. Seba, przygotuj się do działania, dawaj, jedziemy. Jedziemy, Seba! Dawaj! Żona patrzy, pamiętaj! Jedziesz! Dobrze!
Dobrze.
Osiem! Ale jest pompa! Masakra, spróbujcie sobie. Jest pyta ostatnim ćwiczeniem również łączonym. Zobaczcie, jaka jest pompa. Dawaj, byku, żona patrzy, dawaj, byku! Dobrze, dobrze! Pociągania na drążku, pierwsza seria. Kolega jedzie dobrze. Dawaj, do odcięcia, do odcięcia! Bo ma być pompa, nie? Dobra, dawaj, dawaj, szybko, martwy ciąg, martwy ciąg, martwy ciąg! Biegniesz, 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 to i działamy, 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 byku! A teraz na mnie! Jak było, mordeczko, dobrze?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Był ogień.
Dobra, chodź. Teraz będzie mnie pan nagrywał. Bo wierzcie, że my ogólnie jesteśmy zajechani. Totalnie zajechani, ponieważ tyle ćwiczeń i na koniec mamy, widzicie, tą wisienkę na torcie, czyli maksymalne dowalenie ciężarem, jak również tymi grubszymi ćwiczeniami. Na pierwsze byśmy to robili dużo lepiej, ale wiadomo, to wiadomo do kogo wymówić, wiadomo, no nie? Dobra.
Wiadomo.
I ciśniemy, synek.